Dzień dobry Państwu. Finał turnieju Bezpieczny Przedszkolak.
Aby przejść przez jezdnię, trzeba patrzeć, patrzeć w lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo. Potem pomachamy rączką dla kierowcy i idziemy.
W lewo patrzymy, w prawo i patrzymy, w lewo i co? Rączkę podnosimy, mamy łapki, łapki tak i przechodzimy na drugą stronę. I teraz mamy przejść tak, przechodzimy na drugą stronę.
Pani dyrektor przedszkola numer dwa, pani Czesława Leończyk oraz organizatorki od wielu lat, pani
Ewa Kozłowska.
Danuta Popławska.
Proszę mi powiedzieć, od jak dawna jest organizowany ten turniej Bezpieczny Przedszkolak?
Od dwa tysiące piątego roku.
Osiem lat, pięknie.
Tak, ten pierwszy był taki w małym składzie, więc go nie liczymy. Liczymy od dwa tysiące szóstego roku, jest teraz siódmy. Turniej wiedzy o y, bezpieczeństwie y, pod nazwą Bezpieczny Przedszkolak.
I czego się dzieciaki uczą w czasie tego turnieju?
Uczą się przede wszystkim bezpiecznych zachowań w przedszkolu, na podwórku, w domu, na drodze. Dzięki wsparciu WORD-u i współpracy z WORD-em mamy możliwość uczestniczenia w takim miasteczku ruchu drogowego. Do przedszkola zapraszamy gości, którzy nam szkolą dzieci, policję, straż, pogotowie. Prowadzimy taką systematyczną pracę przez cały rok.
Rozumiem, ale bezpieczny, bezpieczne zachowanie to nie jest tylko przejście przez e, ulicę.
Oczywiście, że nie, dlatego
Oczywiście jest to również zabawa na placu przedszkolnym, w przedszkolu, jest to również spotkanie z nieznajomym, czy właśnie za, jeśli same dzieci zostają w domu, to też jak należy zachować się, kiedy rodziców nie ma w domu, kiedy wychodzą dzieci już jako sześcioletnie na podwórko samodzielnie, czyli żeby nie odchodzić, żeby nie...
Jak się ochronić przed psem?
Jak wygląda pozycja bezpieczna? Jeżeli przygląda się, Już, dziękujemy bardzo.
Tak, jak ochronić przed psem, jak należy zachować się, żeby nie uciekać, żeby przyjąć tę pozycję żółwia. Wszystkie nasze dzieci właśnie tego uczą się.
Ile dzieci bierze udział w takim turnieju?
No, bierze około trzydzieści osób, oczywiście reprezentanci w przedszkolu, grupy starsze, pięcio-sześcioletnie nauczycielki przygotowują i potem prowadzą taki turniej w swoim, swojej placówce i wybierają reprezentantów do już takiego turnieju międzyprzedszkolnego.
Czyli wszystkie przedszkolaki, maluchy i starczaki.
Nasz, z naszego miasta biorą udział właśnie w tym turnieju, z czego się bardzo cieszymy i że wszyscy chcą brać udział, że tak dzieci są wspaniale przygotowane i, i chętnie bawią się razem z nami. Ucząc się oczywiście, ucząc się bardzo ważnych bezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim jak się zachować bezpiecznie.
Dziękuję pani bardzo i gratuluję pomysłu i zrealizowanego znakomitego przedsięwzięcia dla bezpieczeństwa naszych maluchów i starszaków.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I tu macie nagrodę dla was trójkę. Tu są będą takie dyskietki, filmiki.
Jak się czujecie jako zwycięzcy? Przedszkola numer dziesięć. Kto zwyciężył? Jak się nazywasz?
Ja się nazywam Martynka.
Martynka, a ty?
Julia.
Julia, a ty?
A ja Staś.
Staś, tak? I jak się przygotowywaliście do tego turnieju?
Byłam bardzo podekscytowana i, i bardzo się cieszę, że wygraliśmy.
Wszyscy są zachwyceni, to z pańskiej inicjatywy, panie Aleksandrze, ten turniej Bezpieczny Przedszkolak powstał, z Wordu się wywiódł.
To może nie tyle z mojej inicjatywy, ale w ogóle z potrzeby, jaka dzisiaj nas mobilizuje do, do takich działań, do takich yy, przekazywania informacji trochę dalej niż przedszkole dla rodziców, dla nauczycieli, wychowawców. I szczególnie u nas się zrobił pomysł, że w ramach tych różnych yy, imprez, które robimy, to robimy kampanię. Pomóż innym i sobie, pomóż sobie i innym. I to jest jeden z elementów tej akcji, tej kampanii wieloletniej. Dlaczego pomóż innym i sobie? Bo dzisiaj uczyliśmy się nowej rzeczy. Uczyliśmy się daj sygnał kierowcy, czyli jesteś współuczestnikiem ruchu. Życie polega na tym, że musimy, jesteśmy od zawsze od kogoś zależni.
Czy od rodziców, czy od sąsiadów. W ruchu drogowym to właśnie musimy współdziałać z kierowcą, z kolegą razem. W przedszkolu nawet bawić się, to też współdziałamy. Musimy współdziałać. Nawet tań-, tańczyć to musimy mieć drugą osobę, którą razem zaczniemy wspólnie jakoś tam, y, dobierać kroku, żeby, żeby mieć te efekty końcowe. I na dzisiaj jest naprawdę, i taki apeluję, korzystając z tej okazji, że tutaj robiliśmy tą imprezę, żeby rodzice, y, nasi nauczyciele, wychowawcy wprowadzali element daj sygnał kierowcy, jeżeli przechodzisz przez jezdnię. Naprawdę już mamy tego efekty z ubiegłego roku. Już pojawiają się nawet dorośli, idąc pokazują rękę, że chcą przejść. To ułatwia kierowcom. Policji również nie musi wlepić mandatu, bo nie wie właściwie, jakbyśmy się nie zatrzymali jako kierowca, no to, a ten ktoś jest przy przejściu, nie chce przejść. My nie zatrzymamy się, policjant obserwując nas może wręczyć nam.
Dziękuję bardzo panu za i gratuluję jeszcze raz imprezy i proszę zaprosić na wręczenie nagród finału turnieju przedszkolaków.
Oczywiście. Zapraszam wszystkich tutaj obecnych do wręczenia naszych tutaj nagród naszym najlepszym. Prosimy komisję, jury.
Teraz zaczynamy od tego. No a teraz oczywiście jak zwykle w turnieju są pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Więc zaczniemy od tego trzeciego. Zajął, zajął zespół z przedszkola numer dwa. Drugie miejsce przedszkole numer osiem.
Tak, gratulacje, gratulacje, gratulacje. Macie rowery w domu? To masz kask. Jeszcze? A dobrze, o to bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Tu macie kaski, a tu są jeszcze dla was takie bezpieczne yy, plecaki, jak będziecie jeździli, i te jeszcze inne rzeczy. Dobrze? Dodaję wam. Proszę bardzo.